Zapraszam Was nad rzeczkę. <laughs> A wiecie, kto mieszkał nad rzeczką opodal krzaczka? Mhm. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka. <laughs> Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, o taki. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy, w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. <laughs> E, a teraz zostaniemy przy temacie <laughs> kurkowo-kaczkowo, kokoszkowym i chciałabym Wam zaśpiewać piosenkę. Jest to piosenka, która pochodzi ze spektaklu Bajki Pana Brzechwy, w którym brałam udział, będąc jeszcze w liceum, w moim rodzinnym mieście, w Pińczowie. E, bawiliśmy się już wtedy w teatr i, i piosenka właśnie pochodzi mm, z tego spektaklu. Posłuchajcie. Szła z targu kokoszka smakoszka. Kutkudak! Spotkała ją pewna kumoszka. Kutkudak, co widzę, wątróbka ozorek. Ja do ust rzecz takich nie biorę. Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. I ze mną kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak.
No co też paniusia powiada? A taka na przykład rolada, toż nie ma w niej nic oprócz sadła. Już ja bym rolady nie jadła. Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. Lub weźmy, powiedzmy, makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś tam flaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem. Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo jajek po prostu nie znoszę. Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. <laughs> Kutkudak, kutkudak, a ja owszem, a ja tak. <laughs> Uwielbiam te piosenki, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Przepraszam, napiję się łyczek herbaty. Mm. Zapraszam Was teraz do zoo. Poznamy trochę zwierzątek. Matołek raz zwiedzał zoo i wołał do, co chwila. O, jaka brzydka papuga! Żyrafa jest za długa. Słoń za wysoki. A po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra. Tygrys hm, chętnie by mnie stąd wygryzł. No, a zajrzyjmy pod daszek. Żółw. Ha, tuś, bratku, tuś. A to? Ptaszek. Hm, niezły ptaszek. Struś. Wreszcie zbliża się do wielbłąda. Uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty. Owszem, niezły. Niczego. Szkoda tylko, że garbaty.
Tygrys. Co słychać, panie tygrysie? A nic, nudzi mi się. Czy chciałby pan wyjść zza tych krat? Pewnie. Przynajmniej bym pana zjadł. Papuga. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nie powiem ci, boś ty plotkarz. Powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Lis. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł. Wilk. Powiem ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku. Żółw. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będzie prędzej. Kangur. Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze! Ha, wiadomo, dlatego kangury w skarpetach robią dziury. Żubr. Pozwólcie przedstawić sobie pan żubr we własnej osobie. No, pokaż się, żubrze. Zróbże minę uprzejmą, żubrze. Dzik. To na pewno wszyscy znacie. Dzik jest dziki. Dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka. Małpa. Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. <laughs> Co za małpa. Proszę pana. <laughs> Krokodyl. Skąd ty jesteś, krokodylu? Ja? Z nad Nilu. Wpuść mnie na chwilkę, wypuść mnie na kilka chwil, to zabiorę cię nad Nil.
Żyrafa. Żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję. A ja zazdroszczę żyrafie. Ja tak nie potrafię. Niedźwiedź. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? O, to szkoda. Słoń. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? <laughs> Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy. Wielbłąd. Wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym dwa największe skarby. I jest w bardzo złym humorze, że trzeciego mieć nie może. I nasza wycieczka w zoo się skończyła. I teraz mam dla Was kolejną piosenkę, również z tego spektaklu, o którym e, wspominałam, a będzie to mm, piosenka o kimś bardzo, bardzo, bardzo malutkim. Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek i ojciec, i matka, i dziadek, i babka jadali wciąż jabłka, a ja już nie mogę, już dosyć, już basta. Mam chęć na bewsztyczek. I poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi doń kelner, podaje mu kartę. A w karcie okropność, przyznacie to sami, jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami. Duszone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłek szarlotka i kompot i babka. <laughs> No widzisz, robaczku, i gdzie twój bewsztyczek, entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. No widzisz, robaczku, i gdzie twój bewsztyczek, entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. <laughs> Taka to była przygoda robaczka. <clears throat> Co ja tu dla was dalej mam?
A, mam dla was historię prawie miłosną. Dwie będą takie historie, ale również pozostajemy w świecie zwierzątek. Tylko zaczerpnę łyk herbatki. Widzę, kochani, że piszecie do mnie. Ściskam was bardzo, bardzo, bardzo mocno. Mm. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada. Wstań, Biedronko. Wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka. Niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę, żuka szuka. I jeszcze jedną mam dla was historię, a prawie miłosną, też o dwóch zwierzątkach, którą też zapewne znacie. Żuraw i czapla. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony. Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy. Czapla piórka swe poprawia. Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie. Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia. Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę. Przyszłam spełnić twe życzenie. Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla. Żegnam panią, pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli. Co za żona. Chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę, wdział kalosze. Nadwyręża! Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie. <laughs> Laskonogi. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli. Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia. Chyba wyjdę za żurawia. W piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie. Jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale spotkać się nie mogą. I na koniec mam dla Was jeszcze jedną piosenkę. I jeśli znacie wersję mm, o pieskach, to może byście, możecie być troszeczkę zaskoczeni, bo jest to wersja również ze spektaklu Bajki Pana Brzechwy, która jest napisana troszkę inaczej. Zaczynamy. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Mieszkają małe smuteczki.
Ten pierwszy to dlatego, że się nie poszło z kolegą. Drugi, że ktoś nam cukierki zamyka. Trzeci z powodu urwanego guzika. A jeszcze i z tego powodu, że nie wolno pójść do ogrodu, że zgubił się nowy scyzoryk, że kota pogryzł azorek, że ciągle ktoś musi chrapać, że muchy nie dają się złapać, nie dają się złapać. Ostatni smuteczek jest o to, że nie ma dorożki i trzeba iść piechotą. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Mieszkają małe smuteczki. Lecz wystarczy dostać ciasteczko, a już nie ma smuteczków nad rzeczką. <laughs> To wszystko, kochani, co dla Was przygotowałam na dziś. Mm, idźcie po ciasteczko, <laughs> jeśli macie ochotę. Mm, dziękuję Wam serdecznie. Jeśli macie ochotę, piszcie w komentarzach, jak było, czy Wam się podobało. Jeśli macie jakieś życzenia, piszcie. Jeszcze nie wiem, co jutro wymyślę, co jutro się pojawi, ale już teraz zapraszam Was również na jutro na godzinę siedemnastą w to samo miejsce. Życzę Wam przeuroczego popołudnia i wieczoru i cudownych, kolorowych snów. Pa!